Dzisiaj unboxing slushy. Pamiętajcie, nie otwierajcie o, tego tak jak ja, bo po prostu to się zdejmuje. Tak. O. W pudełku znajdziecie po prostu urządzenie już całkowicie zmontowane, tylko trzeba będzie podklejać, domontować ociekacz. Dodatkowo proste instrukcje na drinki. Cała książeczka, polska instrukcja dodatkowa techniczna. Bardzo ważna rzecz. Po zamontowaniu odczekajcie dwie godziny przed pierwszym uruchomieniem, żeby nic się tutaj nie popsuło. Pamiętajcie, żeby przed pierwszym użyciem wymyć to wszystko. Mamy tutaj rączkę, cyk i gotowe do mycia. Szykujemy się do zrobienia frappe, czyli trochę kawy, trochę mleka, cukru i śmietanka. Wlewamy kawę, a później kolejne składniki. Wszystko dodane, teraz tylko i wyłącznie włączamy sobie program. Automatycznie ustawił temperaturę i czekamy. Prawie na maksa wypełnione, ale tutaj też mamy poziom minimum, czyli jeżeli byśmy chcieli mniejszą porcję, mniej porcji, też możemy robić. Urządzenie wcale nie jest jakoś bardzo głośne. Pracuje jak, można powiedzieć, piekarnik na turboobiegu. I po około czterdziestu minutach mamy taką zmrożoną masę. Całość gotowa. Idziemy dać przetestować specjalistom.